Zdecydowanie proces ciągły. Nasze życie się zmienia, więc też rzeczy, których się będziemy pozbywać, będą się zmieniać w trakcie przeżywania różnych etapów, ale ten proces nie jest taki sam. Przychodzi nam to z coraz większą łatwością. Jest to po prostu taki element naszego życia. Pozbywanie się nadmiarowych rzeczy, plus jeszcze, jak nie mówimy już o rzeczach materialnych, to też jest kwestia tego, że bardziej mamy gdzieś w świadomości to, że dbamy o umiar w innych sferach i zastanawiamy się częściej, gdzie ten umiar jest potrzebny.
On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west wind.
Jest taka metoda zawarta w książce Otwarty umysł, otwarte serce, modlitwa głębi, i ona polega na tym, żeby właśnie nie skupiać się tak bardzo na naszych myślach, jakby akceptować, że one są, ale puszczać je wolno. I też tak samo czytałam o tym w książce Hevel w jakimś fragmencie, że dobra jest taka modlitwa, gdzie my na przykład jesteśmy ikoną albo przed Najświętszym Sakramentem i po prostu wiemy, że te myśli są, ale nie poświęcamy im uwagi. I ja jak jest taki natłok duży myśli, no to właśnie staram się działać w taki sposób.
I'm on my way back home. I hear the west wind's calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found
To też nie jest tak, że ja w ogóle nie ubieram biżuterii ani nie maluję się. To też określimy, co to znaczy malować się. Faktycznie gdzieś tam zachowuję takie minimum, tusz do rzęs i czasem sam po prostu użyję pomadki ochronnej. Zdarzyło mi się kilka razy pomalować u profesjonalistki i to nie wygląda źle, wygląda ładnie, ale ja jednak widzę ten makijaż i widzę, że to jest takie sztuczne. Dlatego na przykład o wiele bardziej wolę skórę, która nie ma na sobie żadnego podkładu, żadnego korektora. Co do biżuterii, ja też zakładam biżuterię, więc to być może chodzi o jakiś starszy film, w którym mówiłam inaczej, na przykład sprzed 4 lat. Natomiast tego jest po prostu nie ma dużo, więc też mi trudno się jest odnieść do tego pytania, czy nie tęsknię, bo myślę, że jest, tylko może w mniejszym wymiarze niż u innych kobiet.
I was looking to belong when I'd already found my home.
Jeżeli podoba Ci się ten film, to jest dobry moment, żeby kliknąć lajka i ewentualnie zasubskrybować kanał, żeby Cię nie ominęły kolejne filmy. Czy dzieci się będą tym bawić? To jest pierwszy warunek, więc mocno się nad tym zastanawiam albo widzę jakąś określoną potrzebę, to wtedy kupujemy. A kolejna sprawa to jest bezpieczeństwo. To ma znaczenie jakby z jakiego materiału jest zrobiona dana zabawka. Może nie idę w jakąś skrajność, to nie jest tak, że dzieci moje nie bawią się plastikiem, bawią się, ale też plastik plastikowi nierówny. Kolejnym aspektem jest jakiś aspekt taki estetyczny, aczkolwiek z tym bywa różnie. Bywa różnie, dlatego że jak miałam tylko jedno dziecko, to jeszcze gdzieś tam patrzyłam na to. A prawda jest taka też, że te zabawki czasem są bardziej dla dorosłych niż dla dzieci. Jasne, unikam gdzieś takiej pstrokacizny. Nie lubię ostrych kolorów, nie lubię tego, żeby to było takie krzyczące, dlatego też, że później i my dorośli, i dzieci jesteśmy przebodźcowani tą ilością barw. Dlatego dobrze jest, żeby to właśnie miało stonowane kolory, przynajmniej u nas. No i kolejna rzecz to jest jakby, gdzie ja to będę trzymać. To ważne, żeby później się nie okazało, że te zabawki wszystkie będą na wierzchu i nie będą miały swojego miejsca. A jeżeli jesteście zainteresowane na przykład tematem tym, jakie my mamy zabawki, jakby czym bawią się moje córki, to będę robić taki film dla wspierających na kanale i możecie tam zerknąć, jakie są tytuły i tematy tych filmów dla wspierających. To jest jakby osobna playlista. Tak naprawdę to zależy od nas. Faktycznie minimalizm, upraszczanie, taka uważność, żeby zachowywać umiar, on powoduje to, że tworzy się więcej przestrzeni w nas, w naszym umyśle, w naszym domu. Generalnie jest ten zakres, jakiś rodzaj pustki, który można zapełnić. Ale czym to zapełnimy, to już jest nasza decyzja. I wiem, że dobrze byłoby usłyszeć co innego, że jeżeli posprzątasz mieszkanie i przyjrzysz się też swoim myślom i będziesz zachowywać umiar w różnych aspektach życia, to automatycznie będziesz szczęśliwsza. Nie zawsze to tak działa, bo to też jest kwestia właśnie tego wyboru. To jest tak, że ten nadmiar, który miałyśmy wcześniej albo borykamy się z nim aktualnie, on właśnie wypełnia gdzieś tą przestrzeń, w której czegoś nam brakuje. I w momencie, kiedy my to weźmiemy sobie te wszystkie nasze zabezpieczenia, te sposoby na stres, te sposoby na pocieszanie się, bo to tak często bywa też, weźmiemy tą naszą gdzieś to uwiązanie do rzeczy, to po drodze będziemy czuć się lżej, będziemy czuć taki rodzaj wolności, no ale będzie pytanie, dobra, to czym ja to zapełnię? Bo to się będzie domagać zapełnienia.
I oczywiście można to zapełniać relacjami, można to zapełniać doświadczeniami, chociaż ja tutaj bym uważała, że doświadczenia to mogą być takie zamienniki trochę tych wcześniejszych rzeczy. Ja osobiście staram się zapełniać to obecnością Bożą. I mówię staram się, ponieważ nie jest to łatwe. I przynajmniej ja mam takie poczucie, że nikt ani nic innego nie da mi prawdziwej radości oprócz Boga. Więc jeżeli widzę, że jest we mnie jakiś brak, i nie mówię tutaj o takich typowych rzeczach właśnie jak mieszkanie, czy takich powierzchownych, zewnętrznych znakach, tylko to, co jest w nas głębiej i co myślę, że każda z nas gdzieś tam czuje, no to staram się zapraszać Pana Boga do tych przestrzeni, żeby On tam był, bo to jest jakiś taki rodzaj paradoksu, ale wydaje mi się, że jak my zapraszamy Pana Boga, to naraz się robi tej przestrzeni jakby więcej. Jakby mamy większe możliwości do lepszego kochania, lepszego życia, a koniec końców bycia szczęśliwszymi ludźmi.
I was looking to the moment I'd already known.
Na pewno. Na pewno tak i jestem święcie przekonana, że każdemu upraszczanie życia będzie pomagało zwrócić uwagę na to, co jest wewnątrz, niezależnie od tego, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie. Dlatego, że to chodzi o to, że my zaczynamy bazować też na jakiegoś rodzaju autorefleksji. Nie żyjemy już według jakiegoś takiego schematu, nad którym się nie zastanawiamy. Jak to się mówi, nie żyjemy na autopilocie, tylko bierzemy te ręce w nasze życie i żyjemy świadomie. I wiadomo, że wtedy będziemy zauważać niektóre rzeczy, które są w nas. I jeżeli wybierzemy wtedy, że to ma też służyć pielęgnowaniu takiemu życiu wewnętrznemu, no to będzie się tak działo.